Głównym problemem towarzyszącym tegorocznej edycji festiwalu był problem z dojazdem na teren imprezy. Pomimo że organizator zapewnił dodatkowy transport w postaci busów festiwalowych oraz taksówek, trudna sytuacja w komunikacji miejskiej przysporzyła utrudnień w dotarciu na wydarzenie.
Kilkunastu kierowców niestety przebywa na zwolnieniach lekarskich i pan prezes tak naprawdę dołożył wszelkich starań, uruchamiając nawet kierowców z uprawnieniami ważnymi z naszych spółek miejskich, zatrudniając ich dodatkowo na to, aby zabezpieczyć przede wszystkim przejazdy na terenie miasta Kołobrzeg. Ja przypomnę, że obowiązuje nas również jeszcze porozumienie z gminą wiejską Kołobrzeg i tam również te kursy były ograniczone, wobec czego no niestety nie udało się dość uruchomić tych przejazdów jeszcze dodatkowo na Sunrise.
Czego efektem był korek oraz piesi chcący się dostać do Podczela.
Są to chyba takie kłopoty, które spotykają każde miasta, w których odbywa się tak duża impreza, jaka odbyła się w Podczelu. Oczywiście będziemy nad tym pracować, starać się udoskonalić ten, ten chyba jedyny taki trudny i wrażliwy, bardzo wrażliwy, bardzo wrażliwą niedoskonałość tego festiwalu, tak? Bo więcej tak naprawdę jakby większych problemów przy organizacji tego festiwalu i jego przebiegu nie mieliśmy.
Jak przyznaje Ewa Pełechata, na ten moment nie ma informacji o dodatkowych kursach na festiwal Sun, który odbędzie się już w najbliższy weekend.
Na ten moment nie będzie, proszę Państwa, dodatkowych autobusów. Dalej trwa ta trudna sytuacja w spółce. Mamy w czwartek sztab kryzysowy, jak przed każdą dużą imprezą. Jesteśmy umówieni i z organizatorem, i ze wszystkimi służbami, żeby podsumować to, co się zadziało w miniony weekend i żeby zobaczyć, jak możemy jeszcze polepszyć tą sytuację przed kolejną bardzo dużą imprezą w mieście.